Obchodzimy dzisiaj Światowy Dzień Medyka. Jak pani ocenia pracę medyków? Jak pani ocenia system, w którym pracują medycy?
No ja jestem bardzo zadowolona, bardzo, a leczę się naprawdę bardzo dużo. Bardzo dużo mam chorób, także jestem pozytywnie nastawiona. To są kochani ludzie i życzę im wszystkiego, co najlepsze.
Oceniam pracę medyków dobrze, na tyle, na ile spotykam się z nimi. Jeśli chodzi o NFZ, czasem trzeba długo poczekać.
Mam dość dużo też niekorzystnych doświadczeń z polskim systemem zdrowia, ale myślę, że w dużej mierze wynika to z tego, jak to od góry wygląda i jest naprawdę dużo cudownych lekarzy, którzy starają się robić, co mogą.
Myślę, że biorąc pod uwagę warunki, w jakich często przychodzi im pracować, ograniczenia systemu, radzą sobie naprawdę świetnie.
Za każdym razem starają się nam pomagać w miarę swoich możliwości. Nawet jeżeli czasami musimy czasami poczekać, no to zawsze wykonują swoją pracę.
W tej chwili lekarze są moim zdaniem absolutnie w porządku, z tym, że, <laughs> przepraszam, muszę powiedzieć, że są bardzo drodzy.
Wszystkim medykom należy się szacunek, bez względu na to, czy to jest prywatny lekarz, czy publiczny, wiadomo, robi dobrą robotę. <laughs>
Nie mogę tutaj powiedzieć ani jednego złego słowa krytycznego, bo nie mam podstaw.